Siema, z tej strony ewant dwanaście. Witajcie na moim kanale. Dzisiaj spróbujemy wygrać custom u Jacoba dziewięćdziesiąt dziewięć Unreali kontra Demuś oczywiście. Zobaczymy, czy nam się uda. Zostawcie na początku lajka, suba, jak wam się spodoba. No i miłego oglądania. Ciekawe, czy mnie w ogóle wczyta. sto dwadzieścia osób było. Proszę. Dobra, let's go. Ale Sigma wczytał mnie. sto trzydzieści osób y, tam dało gotowość. Czemu mam zero pingu i mam takie lagi? To jeszcze ma, a jakby coś, to jeszcze ma zero pingu, to jest błąd. Jakby coś. Spójrzcie na moje F P S-y. Kuźwa! O, kuźwa, kuźwa, kuźwa. Dobra. Ja się nie odzywam, skupiam się na nara. Why you fucking pushing me? Don't contest me, bro. I am so good, bro. Don't fucking contest me. You got one v one like this. Loser! Dobra, wytnę to. Pięć będzie.
<clears throat> Dobra. Macie mi nie, pi- nie pisać, że się kampię. Po prostu jestem zestresowany, dobra? Musicie to zrozumieć. Okej? Proszę. Dobra, idę na tego chłopa. Co to? Ja pierdzielę. Jak tu? Jak tak się skrada? Tak się skrada! Skradak się skrada! Skraduś się skrada! Tak. Nie no, zgradek się skradał. Dobra. Pozdro, Demuś. Nie no, chłop edytował jakiś bug. Ja już mam mokro w gaciach. Chłop edytował jakiś bug. Kurde, jak Zeus chłop edytował. Ja już, chłopie, się boję go. Jak ja, chłopie, widzę, że ktoś tak tryharduje na takim customie, to ja już myślę, że to wiesz. Wiem jedno, Lara Croft chyba to była. To jest prawdopodobnie Demuś. Nikt, chłopie, tak nie włazi na budynek, okej? Okay? Nikt takiego czegoś nie buduje, okej? Jasne? Nikt takie coś nie buduje. Normalny człowiek takiego czegoś by nie zbudował. Ja nie wiem, po co ludzie się skradają tutaj. Ja rozumiem jeszcze strach i tak dalej. Custom. Można wygrać coś, Apexa Pro. No ale we. Jak na kuceka podchodzisz do kogoś, to nie masz szans go zabić. Bo ma free killa z ciebie. Lag. Lag serwera, pozdro. To są lagi serwera, jakby coś. Nie mojego kompa internetu. Nikt z tych rzeczy. Nic. To po prostu Fortnite'a lagi. Sami pewnie wiecie dobrze, o co mi chodzi. Dobra. Buduję sobie wieżyczkę, jak w Tower Defense. Gramy.
Już się, chłopie, wystraszy-, wyst-, wystraszyłem, Jezu. Obsrany byłem. Tylko jak on leciał na lotni? Musiał gdzieś launchpadem polecieć, tylko jak? Skąd? Tam sobie biegnie. Hop, hop. Hop, siasia. Hop, hop. Nie, dobra. Muszę się ogarnąć.
Tup, tup, tup. Farmimy sobie drewno. Jaki to jest skin? To był chyba ten za tysiąc pięćset, taka baba. Babeczka taka w bluzie. Chyba. Jeśli mi się uda, to tutaj będziecie mieli zdjęcia. Tu. Jeśli mi się uda. Jeśli nie ma, to znaczy, że mi się nie udało. Nie no, nie chce mi się dojeżdżać. Jak to by był ranked, to bym go dojechał, tego typa. Zobaczcie, ja bym go dojechał, jakby to był ranked. A na customie stracę H P, jeszcze mnie kto... dostanę plecy na trzeciego, nie wiem, rękawice dostanę. Rękawicą. Zmiażdży mnie ktoś autem. Znaczy, nie ma auta, ale no. I tym podobne. I, i będzie po customie, nie ma sensu dojeżdżać.
Jak ktoś zginął, proszę wyjdźcie z serwera i nie obserwujcie, żeby ludzie nie mieli lagów. Dzięki. W sensie to jakby, żeby inni gracze nie mieli lagów.
O. Czyli jak mnie ktoś będzie oglądał, to będę miał, to będzie mnie chłopie tam. Słyszeli. O! Lag serwera, nice. Znowu lag serwera. Jeszcze w late game jak taki będzie, no i to będzie dupa taka. Patrz, jak będzie mi-, poniżej pięćdziesięciu osób i Jacob powie, że Demusz żyje, to nie będzie reseta. I ta runda się będzie liczyć. Dlatego nikogo nie dojeżdżam. Tego mógłbym dojechać, on jest obsrany widać. Jakby nie był, to bym nie dojechał, bo to jest free. Wystarczy tu rękawicą wbić mi. Normalnie free kill będzie. Mm, ale no, wystraszył się. Jeśli ty Ta, ta, ta golfistko, oglądasz to. To, to, to byłeś obsrany naprawdę. No nie, no czemu chłop... Nie, dobra. Ja rozumiem, że custom i że stres. Ale jak można być tak obsranym, że idzie się z boku do zona? Zaraz mi będzie pięćdziesiąt jeden osób i powie, że jest reset, bo temu zginął. Uhuhu! Bratku, ale dostał. Jedna kulka, trzydzieści sześć. W główkę tak. Takie. Bratku, idealny strzał. Dobra, czterdzieści osiem osób, nie będzie resetu. Trzeba się postarać. Popłaczę się, kuźwa. Dobra. Za top trzy jest sto Paysafe karta blikiem, czy coś takiego. A za wina jest Apex Pro. Albo mini, albo normalny. Nie pamiętam. Ciężko. Nie mam pojęcia, gdzie mam polecieć. Jest bardzo ciężko. Powiedz mi, gdzie mam lecieć. Tam nie polecę. Tam za nisko. Tam za ryzykownie. Co ja zrobiłem? Ich tu? Dobra. Dobra, tam lecę, Bizon, tam. Na szczęście nie ma snajperek, więc się nie muszę bać o to. O, to już sobie tam nie polecę. Już sobie tam nie polecę. Jeśli to jest zajęte, to to też będzie.
No, dobrze mówiłem. Kuźwa. Nie ma gdzie pole... Tu, proszę. Czas, zone jest tu. Tu jest zone. Dobra, matsy z farmie. Żebym miał full cegły i idę tam do góry się ładuję. Bioniczna ręka! Dobra, i teraz budujemy. Dobra, żeby nie dostać z kuszy. No nie. To nie może być Demuś ten chłop. Jakbym sobie tak poszedł sfarmić jeszcze? Trochę mam low cegły, to sobie sfarmię. Małpa! <laughs> Dobra. Nie, tu jest medalion. Wiecie, kto może być medalionem? <laughs> Się okaże później, że tu patrzyłem na Demusia. Demuś żyje. Znaczy już może nie żyć Demuś. Bo ten. Ty Jacob nie ogląda chyba. Przytryharduje coś. No i sobie przytryhardowałem. Ja się tak ruszam, że żeby Jacob pomyślał, że ja jestem tym Demusiem. I miał później klipa z tego. Że Jacob mówi, że ja Demuś. Do dupy ten zone. Daję awka. Medalionu nie wziął chłop. <clears throat> Teraz będzie late game. No i dupa. Ja czekam, aż on poleci. Ten chłop. Jak zobaczysz, że on leci launchpadem, to ja tam idę.
Będzie na tego luncha? Nie będzie czekał. Weszedł. No co mi z tego masz lada tego. Jak dojdzie, będzie biła P pięć. Teraz będzie mnie P dwa biła, więc nie ma sensu tu pójść. Tutaj by było najlepiej. Och, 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 tam jest. Ta jedna osoba, co mnie ogląda, może być Jacob. On ogląda te osoby. On musi znaleźć Demusia, rozumiecie? Mam zona! Dobra. E, lekkie podniecenie. Mało matsa mam. Dwie osoby mnie oglądają. trzydzieści osób. Będzie mnie wkurzać ten łuk, czy tam jak to ma. Ta dusza. Ona strasznie wkurwiająca. Walić mu się, tak? Nie walę mu się. Tam macy będą. Na razie nie. Ale mnie nogi bolą. Nogi mi gryfują to. Nie, dobra. Nie, ja nie chcę być taką, wiecie, sz, żeby tam wlatywać i... Czemu mnie ta jedna osoba ogląda? Dobra, dostałem. Late game będzie szedł, to pije kola. Jak będzie szła, szła strefa, to pije to.
To mnie wkurza. No to trochę jak zone będzie się. Albo nie, posiedzę chwilę w zonie i wypiję tą kolę, to będzie dobre. No daję trzydzieści H P. Czy mam rękawicę, jakby mi ktoś bił do boksa. Biorę, jak będzie blisko strefa, biorę to. To jest Demuś. To jest Demuś. Ja ci mówię, to jest Demuś. Ja to wiem, to jest Demuś. Ten chłop to jest Demuś w tym metalowym boksie. To jest Demuś. Będzie szedł. Ten chłop będzie szedł tak. Co jest? Grief! Nie grifuje. Kolaps, nice. Żeby mi się tu nikt nie władował. Będzie dupa. Będzie dupa, jak mi się ktoś tu właduje. Muszę refresh robić. piętnaście osób. Kuźwa, top trzy wygrywa stówę. Nie wziąłem matsów. Fuck, nie wziąłem matsów.
Refresh, refresh. Top trzy wygrywa stówę. Cofnij, cofnij, cofnij to. Nie cofa. Mam, mam refresh. Top trzy wygrywa. Cofnij, cofnij, cofa. Kurwa, nie! Jeden H P! Nie. Nie. Kurwa. To jest Demuś. To jest Demuś, to jest ten, co mówiłem. Kuźwa. To przejść. To trzy wygrywało. Ja, to jest Demuś, tak, to jest Demuś. To jest Demuś. Nie, dobra, nie chce mi się.
To na tyle, widzu. Top trzy wygrywało top sześć. G G.